Instalacja o mocy pięćdziesięciu kilowatopików zakończona sukcesem. Dzisiaj mamy dzień organizacyjny. Zaczynamy od ładowania całego towaru z elementami konstrukcji na połać dachu. Używamy do tego dźwigu H D S, który podniesie aż dwanaście ton. Oczywiście cała instalacja została przygotowana zgodnie z naszym projektem i przepisami przeciwpożarowymi. Dzięki temu całą instalację można wyłączyć głównym wyłącznikiem prądu znajdującym się tuż przy wejściu. Trzeci dzień montażu. Dzisiaj jest dzień, w którym rozstawiamy całą konstrukcję. Wszędzie panele mamy już praktycznie założone. Dodatkowo, żeby zabezpieczyć konstrukcję przed bloczkami i zabezpieczyć całą połać dachu, używamy specjalnych mat gumowych, które wyglądają tak o. Jest to niezbędne dla naszego inwestora, żeby dbać o to, aby dach nie został w żaden sposób uszkodzony. Tędy wypuszczamy kable prosto z dachu, a tutaj umiejscowimy falownik. Cała trasa kablowa została zrobiona w taki sposób, żeby oszczędzić inwestorowi dodatkowych kosztów. Przeprowadzamy tutaj specjalny odwiert połaci dachu, który potem zostaje specjalnie zabezpieczony przez dekarza. Tędy będziemy przepuszczać siedem wiązek kabli, czyli siedem osobnych stringów. Przejdziemy tędy aż na sam dół, do piwnicy, do rozdzielni, tak jak Wam już pokazywałem, tam gdzie znajduje się falownik. Mamy tutaj sto dwanaście modułów fotowoltaicznych. Cała konstrukcja została już skończona. Wszystkie kable zostały poprowadzone do rozdzielni, którą też zamontowaliśmy. Wszystkie zabezpieczenia po stronie A C i D C zostały skończone, podłączone do falownika marki DEYE i zamontowana specjalna aplikacja, dzięki której nasz inwestor będzie miał stały pogląd do tego, jak działa jego instalacja. Jak widać, instalacja z Solko Energy to sama przyjemność. Jeżeli chcesz, aby wszystko przebiegło pomyślnie i bezproblemowo, skontaktuj się z nami.